Na tym kwietniku wawelskim coraz to nowe atrakcje. Jedne kwiatki przekwitają, a inne się znów pokazują. Szczególnie na mnie robi wrażenie. Robią wrażenie te słoneczniki i te troszkę podobne do słoneczników. Prawda, kwiatki, których nazwy niestety nie znam, a to po to, żeby pokazać, że jestem ni mniej, ni więcej tylko na Wawelu. A tu jest właśnie taki bardzo ładnie pachnący. Kiedyś nawet wiedziałem, jak to się ten kwiatek nazywa. No ale niestety, niestety, jak się ktoś tym nie zajmuje, to mu się głowy nie trzyma. Więc po prostu w tej chwili już nie pamiętam. Ludzie oczywiście się przechadzają, przyglądają. Bardzo mi się te, ten kwiatek podoba, ale nie wiem, jak on się zowie, no. Bo to są na pewno takie słoneczniki, a te są do nich dość podobne, ale mają swoją własną, osobistą nazwę. Przecież jak to zwykle jest, każdy kwiatek jest trochę inny, nie? Tu pod magnolią mamy znów inne kwiatki. I widzę, że ludziom się bardzo te słoneczniki podobają, bo robią im zdjęcia. To nie wiem, są lwie paszcze chyba, nie, albo coś podobnego. No jest tu bardzo urokliwie po prostu. Urokliwie. Tu mięta prawdopodobnie. Tu też jakieś takie nieznane mi, ale ciekawe kwiatki, prawda? Tutaj osy, pszczoły i tym podobne grasują, pracują. Dzień i noc.
Oh, you said teenager, right? Sorry.
Tu jakieś takie też dziwne. Pierwszy raz chyba widzę takie kwiatki dziwne. Proszę Państwa, ale coś tu się schrzaniło. No ale już jest dobrze.
Nie wiem, czy to nie są lilijki świętego Antoniego. Ja kiedyś słyszałem taką nazwę, ale nie wiem, czy to jest nazwa aktualna, prawda? Bardzo to są ciekawe kwiatki. Tu jakieś rumianko podobne. A tu wręcz mamy lilie. Lilie wawelskie, proszę bardzo. Pięknie pachnące lilie wawelskie. Proszę bardzo. Tu z drugiej strony też są różne kwiatki. No więc warto tutaj oko zawiesić, przyjść, oglądnąć, powąchać i nacieszyć wzrok widokiem, widokiem piękna przyrody i Wawelu. Proszę bardzo. No to by było na tyle. Amen.